Maszyna dedykowana do mniejszych pomieszczeń, do jakichś wąskich korytarzy, tam gdzie nie jesteśmy w stanie wjechać urządzeniem o szerokiej, o dużej szerokości roboczej. Urządzenie bardzo proste, składa się z dwóch zbiorników. To jest zbiornik na wodę z, ze środkiem myjącym, to jest zbiornik na urobek. Podczas pracy maszyną z, tej, z tego zbiornika podajemy chemię. Do tego od razu nam urządzenie przerzuca wodę z posadzki. Tutaj mamy pulpit sterujący, ta zapadka jest do sterowania tym pulpitem. Mamy tutaj trzy programy. Tutaj zero maszyna jest wyłączona, mamy program podstawowy w takiej zielonej ramce. W tym programie maszyna uruchamia silnik ssący, czyli ssawę, która nam zbiera ten urobek. Włącza nam silnik szczotki szorującej i podaje nam roztwór myjący na posadzkę, czyli to jest taki standardowy tryb do takiego podstawowego bieżącego mycia. Drugi tryb uruchamia nam tylko i wyłącznie szczotkę szorującą i podaje nam roztwór. Wtedy ssawa nie pracuje, nie zasysa, nie zasysa wody. To jest program do tak zwanego gruntownego czyszczenia, czyli podajemy chemię, doszorowujemy i po jakimś czasie dopiero włączamy tryb zasysania, czyli ten tryb trzeci. Tu jest tryb trzeci, w którym nam szczotka tylko i wyłącznie szoruje. Włącza się silnik ssący, ale już nie podaje nam roztworu myjącego, więc w tym trybie zbieramy ten urobek cały, który nam się pojawił na posadzce. Więc może ja teraz zaprezentuję.